To już jest przesada. Klient zwrócił swoje zamówienie. Widać, że pudełko było prawdopodobnie otwierane, więc zobaczymy, co zastaniemy w środku. Nasi klienci są zadowoleni, podoba im się sposób pakowania. Przykład komentarza widzicie tutaj na ekranie. Po rozpakowaniu widzę, że wszystko wygląda tak, jak było. Są naklejki, jest podziękowanie, które piszemy ręcznie. Po otwarciu zobaczymy, co zastaniemy. No i wszystko wygląda tak, jak pakowaliśmy. Są gałązki dodane, żeby był taki leśny klimat. Mamy też w środku świeczkę, wypełniacz pięknie zapakowany. Świeczka jest świetnie opatulona, zabezpieczona bąbelkową folią. No i w środku mamy świecę. Świeca wygląda też nienaruszona. Widać, że jednak może nie była otwierana. Dziwne. A może była otwierana i ktoś zwrócił? Czy też mieliście kiedyś taką sytuację?